To jest ogromnie ważne, żeby się dać poprowadzić Duchowi Świętemu, który mówi do nas słowami tej liturgii, bo słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, jak Duch dokonuje wielkiej pracy w nas samych, przekierowując nas z odniesienia do prawa, nie, na odniesienie do osoby Jezusa Chrystusa. Kto nie ma ducha, ten nie należy do Chrystusa. Kto nie ma ducha Chrystusowego, ten do Niego nie należy, mówi Paweł, bo Duch jest tym, który w nas, z całą prawdą w nas mówi, Panem jest Jezus. Więc ogromnie ważne, żeby się poddać temu, te, tej zmianie postawy. To jest zasadnicza zmiana, gdy chodzi o przeżywanie wiary. Nie? Od prawa na osobę Jezusa. Oczywiście, że wtedy, kiedy przechodzimy z tego poziomu prawa, teorii, przepisów, przykazań, przechodzimy na ten poziom spotkania z Jezusem w Duchu Świętym, w pewnej prawdzie, możemy zostać przez Jezusa mocno zaskoczeni. I to jest to, co się dzieje w tym wydarzeniu przypomnianym przez dzisiejszą Ewangelię. Przyszli donieść Jezusowi o Galilejczykach, który, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Nie, jakie macie reakcje, kiedy, nie wiem, donoszą wam przez media o tym, że tam ktoś zginął, tam ktoś zginął, tam został zabity, tu ścięto chrześcijan. Jakie macie reakcje? To jest taka sytuacja, nie? Pobożni Żydzi przychodzą do Jezusa, bo stała się rzecz straszna. Nie? Galilejczycy, Jezusowi rodacy, przyszli do świątyni jerozolimskiej, składali Bogu ofiary. I w tej czynności świętej, kiedy, kiedy się modlili, kiedy przynieśli dary Bogu, nie? Piłat ich wyzabijał, no, drwiąc z ich pobożności do tego stopnia, że właśnie ich krew zmieszała się z krwią ich ofiar.
Nie potrafimy więcej powiedzieć o tym wydarzeniu, bo poza Ewangelią żadne źródło tego nie przekazało. Ale nastrój można sobie doskonale wyobrazić, nie? Czego ci ludzie oczekują, którzy przyszli do Jezusa z taką informacją. I tu niewątpliwie jest tak, że ważne jest nie tylko to, co Jezus powiedział, ważne jest też to, czego nie powiedział. Nie powiedział, panowie na barykady, kupcie sobie karabiny i zrobimy wreszcie porządek z tymi Rzymianami. Tak dłużej być nie może. To w ogóle to są szczyty. Nie? Nie, nie ma żadnego wezwania w tym momencie do rewolucji. I Jezus nie mówi ani słowa na temat Piłata. Natomiast bardzo głęboko wchodzi w myślenie tych, którzy przychodzą, by z Nim rozmawiać, i przeprowadza głęboką korektę ich myślenia. Nie? Jezus jest, w tym, w tym spotkaniu Jezus się pokazuje jako ten, który, jak Ewangelia mówi, zna serce ludzkie, zna myśli ludzkie. Jest w Ewangelii takie zdanie, że nikt nie musiał Jezusowi mówić o, o ludziach, bo On wiedział, co jest w człowieku. I On teraz wie, co jest w tych ludziach, którzy przyszli, widzi, jakie mają myślenie i to myślenie jest większym problemem niż Piłat. Nie? Jest takie myślenie ludzkie, które jest bardziej mordercze niż Piłat i jest bardziej niebezpieczne niż wieża, która się wali, nie? I, i, i pod swoimi gruzami grzebie osiemnastu ludzi. Dramat, ale większym dramatem jest takie myślenie, jakie zaprezentowali ci, co przyszli. I, i dlatego Jezus mówi, jak się nie nawrócicie, jak się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie, albo tak samo zginiecie. Właśnie w tym słowie nawrócić się, tam jest dosłownie trzeba by przetłumaczyć, jeśli nie zmienicie myślenia, bo język biblijny ma dwa słowa, którym opisuje nawrócenie. Jedno słowo to jest epistrefo. Epistrefo znaczy zmienić kierunek. Idę gdzieś, zatrzymuję się, zaczynam iść w drugą stronę. Epistrefo to jest zmiana, którą widać w twoim działaniu. Ale jest drugie słowo metanoeo, to znaczy zmienić myślenie. Tam meta to jest zmiana, a noeo pochodzi od słowa nus, rozum. Nie? Zmienić myślenie. Jak nie zmienisz myślenia, nie zmienisz działania.
Czasami jest, że zmienisz działanie bez zmiany myślenia, ale to jest warte funta kłaków, nie? To jest wtedy, kiedy żona wałkiem wygania człowieka do spowiedzi na Wielkanoc. Nawet jak pójdzie, to pójdzie, ale swoje se myśli, nie? <laughs> To, to, to jest, co to jest warte? Nie? Jest pierwszą rzeczą w nawróceniu jest zmienić myślenie. Kłopot jest tu. Nie? Kłopot jest tu. W nas jest taka skłonność, żeby zło, które popełniamy, usprawiedliwiać. Nikt nie lubi myśleć o sobie jako, nie wiem, o skończonym draniu. Nie? Więc jak nie pilnujemy myślenia, to w końcu zaczynamy myśleć tak, jak postępujemy. Nie? Więc Jezus mówi, jak nie zmienicie myślenia, to wszyscy tak samo zginiecie. Nie? Jest myślenie, które jest gorsze niż Piłat i gorsze niż waląca się wieża. Jakie to jest myślenie? No to jest myślenie, które Jezus właśnie wyczytuje z ich serc, że im się absolutnie wydaje, że ci, którzy zginęli, to na to zasłużyli. I że śmierć tych ludzi to jest ewidentna kara boska. Nie? Zarówno tych, których Piłat pozabijał, jak i tych, którzy zginęli pod gruzami wieży w Siloe. Myślicie, że byli większymi grzesznikami, nie? Niż reszta. Przecież to jest oczywiste. Jak się dzieje coś dramatycznego, a no to tak, Pan Bóg mu dołożył. Nie? Spali, spaliło chłopu stodołę. No co się dziwić, jak w niedzielę suszył siano, nie? I potem zwoził jeszcze pieron do, do stodoły. No to mu swajcyło, no już. Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy, nie? Cierpisz? To jest dowód przeciw tobie. To jest dowód przeciw tobie. Nie znacie tego? Ilu ludzi w ten sposób myśli? Byście się zdziwili. Byście się zdziwili. I jak pobożnych ludzi nieraz. Ja byłem tak zaszokowany. Kiedyś bierzmowałem w takiej parafii polskiej w Niemczech i tam ksiądz z naszej diecezji tam pracuje. Bardzo go mocno wspiera świecki szafarz Eucharystii, nie? No i człowiek, który jest bardzo oddany Bogu, jednocześnie no, no ma, dotyka go cierpienie i dramat, bo żyje w małżeństwie, które jest niepłodne, nie ma dzieci, nie? Wiecie, co mu mówią najpobożniejsi? No to jest czysty dowód na to, że nie wolno być szafarzem Eucharystii, nie? Ty profanujesz Pana Jezusa, nie, nie wolno ci tego robić, masz. Ma, to jest czysty dowód przeciwko tobie i przeciwko tym wszystkim biskupom, co dopuszczają szafarzy świeckich, nie? Najpobożniejsi ludzie, mechanizm taki, jest zło, jest cierpienie, kto zawinił? Kto zawinił?
To jest, to jest w Biblii, nie? Przechodzi Jezus obok niewidomego człowieka. Apostołowie pytają się, rabbi, kto zgrzeszył? On czy jego rodzice? Nie. No jest ewidentne, że ktoś musiał zgrzeszyć, że on jest niewidomy. Tak? Przypomnijcie sobie księgę Hioba. No, ten dostał w kość jak mało kto, nie? Ale jak przyszli do niego przyjaciele, siedem dni siedzieli cicho. Jak się odezwali po siedmiu dniach, to rany boskie. Lepiej, żeby się nie odzywali. Nie? Co żeś zrobił? Co żeś zrobił? I nie uwierzą chłopu, choćby się zapierał, nie? Że, że, że nie widzi tej winy. No, musiałeś coś zrobić. I to jest prosty mechanizm, nie? Jest, jest to, co odbieramy jako karę. No, to tam musiało być gdzieś przewinienie. Nie? I Bóg natychmiast ci przyłoży. Nie? Zrobiłeś to? Spodziewaj się zaraz reakcji Boga. I to takiej dostaniesz? Uhuhu. Nie? Taka sprawiedliwość natychmiastowa, taka pięknym za nadobne, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Jeszcze najlepiej to stosować w odniesieniu do innych, bo do siebie to trudno, nie? Ale przy innych to jest ewidentne, co? Jezus mówi, pilnujcie się, bo to jest takie myślenie jest gorsze niż morderstwo Piłatowe. Jest bardziej zabójcze. Nie? Bo w tym myśleniu my zabijamy najpierw, tak jak człowiek potrafi zabić Boga, to znaczy wykrzywiamy całkowicie obraz Boży. Nie? Sprawiamy, że, że z Boga się naraz robi karykatura. Nie? Na, na zakończenie Księgi Hioba Bóg mówi do tych przyjaciół, nie mówiliście o mnie prawdy, tak jak mój przyjaciel Hiob. Nie mówiliście o mnie prawdy. Nie? I to dwukrotnie im to mówi. I jest wściekły. Potrafi się wkurzyć. <laughs> Pan Bóg jest w gniewie, nie? Rozpalony gniewem, mówi Księga Hioba. Mówi dwukrotnie, nie mówiliście o mnie prawdy. Nie? Kłamaliście o mnie. A, a, a druga rzecz jest taka, że w ten sposób zabijacie człowieka. I na sobie możecie popełnić samobójstwo, jak uwierzycie w ten sposób. To co was z grzechu wyciągnie?
Nie? Takie myślenie, grzech, kara, grzech, kara i natychmiast was zniszczy. Co, co ci zostaje? Kamień młyński do Wisły, nie? I drugiego w ten sposób też zniszczycie. Nie. Odpowiedzią na grzech nie jest kara. Odpowiedzią na grzech jest miłosierdzie. Tam, gdzie rozpanoszył się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. Nie. Dlatego Jezus mówi tę przypowieść niesamowitą o, o, o drzewie figowym. Ja, ja tam się nie znam, wiecie, na tej całej dendrologii, ale wiem, że figa rodzi w nieskończoność. Figi się w Izraelu zbiera trzy razy w roku. To, to nie są nasze jabłka, co u mojego dziadka były w ogrodzie takie jabłka, co, co dwa lata owocowały, nie? Ale figa to owocuje trzy razy do roku. Gość ma figę, która powinna mu już dziewięć razy zaowocować i nic. Nie? To o mnie jest, no. Nie o was, o mnie to jest. Nie? I patrzy na nią, nic z tego nie ma. Nie? Prosty mechanizm, ciach wyciąć po wszystkim, nie? Czy to innym szkodzi? Taki, taki Piotruś na mnie patrzy, jest załamany, myśli, to się nie opłaca pracować, nie? No. O Andrzeju nie mówię. A klerycy? No dopiero dramat, no. Też to innym szkodzi, nie? Taki bezużyteczny facet. Wyciąć, wyciąć, nie? Kiedyś, kiedyś, znaczy dość często jeździłem, jeżdżę z klerykami do Rzymu i wtedy biorę ich też do Subiaco. Tam jest taka, taka pamiątka po wizytacji tego klasztoru przez papieża Innocentego trzeciego. To jest on, Innocenty trzeci to jest przełom dwunastego trzynastego wieku. Właściwie zaraz po tym, jak został papieżem, wizytował ten klasztor. To jest pierwszy klasztor świętego Benedykta, najważniejsze miejsce dla benedyktynów poza Monte Cassino, nie? Subiaco. I jak papież odwiedził ten klasztor, to chociaż był człowiekiem, którego mało rzeczy było w stanie załamać, to był załamany. To znaczy tam w tym klasztorze już większego dziadostwa wyobrazić sobie nie można, więc i on to wszystko opisał. Został, został protokół z tej wizytacji. Co można było zniszczyć w życiu zakonnym, zostało zniszczone w tym Subiaco. Modlitwy wspólnej zero, pracy wspólnej zero, postu zero, pracy jakiejś takiej charytatywnej zero. Mieli niby na własność hospicja, ale je powynajmowali, żeby kto inny tam tyrał. Nie? Świetnie się bawili dzień w dzień, no, benedyktyni. Co byście zrobili z takim klasztorem?
No rozkurzyć te... Rozkurzyć to na cztery wiatry po ptakach, no. No co tam, co tam trzymać? Na co jeszcze liczyć, nie? Wiecie, co zrobił Innocenty? Obiecał im ze swojego skarbca papieskiego rocznie wypłacać taką sumę pieniędzy w złocie, żeby się nie musieli już niczym przejmować. Nie? Żeby nie musieli się zastanawiać, skąd wezmą na to swoje luksusowe życie. Nie? Więc dał im te, taką sumę pieniędzy, żeby mogli się skoncentrować na życiu wewnętrznym. Żeby się przestali przejmować, nie troszczyć o siebie, za co będą żyć, a skąd. Nie. Byli tak zdumieni, słuchajcie, że wymalowali tę bullę na ścianie. I ona tam do dzisiaj jest, nie? Bo się bali, że jakby pożar był, to im spłonie, nie? Dokument, to przemalowali na ścianę. Do dzisiaj można tam przeczytać. To jest właśnie to, słuchajcie, okopał i obłożył ich gnojem złoconym. <laughs> Złoconym gnojem ich obłożył, nie? Ale na pewno byście tak zrobili. Zamiast ich po prostu wywalić na pysk, to jeszcze do ich doinwestować. Macie, macie ode mnie, tylko zróbcie coś ze sobą. To, to jest to postępowanie. Jest oczywiste? Jest kompletnie nieoczywiste. A jakiekolwiek inne potrafi was wyciągnąć z grzechu? Bo nie. Nie. Jak nie przeżyjesz tego, że Chrystus za ciebie umarł, że cię kocha za darmo, że cię kocha mimo tego, że jesteś bezowocny latami i że nie rezygnuje z ciebie. I, i widząc całą tę bezowocność, ciągle w ciebie inwestuje i ciągle mówi, potrzebuję cię, możesz to zrobić, dasz rady. Nie? Nie godzi się na to, żebyś był wycięty. To jest doświadczenie, które może cię zmienić. Natomiast y, y, takie właśnie myślenie kategoriami prawa. Zbrodnia, kara, zbrodnia, kara, zbrodnia, kara. Jest zabijające. Bardzo wiele zależy od tego, co zrozumiemy z boskiego miłosierdzia. Naprawdę. Bardzo wiele. Na razie tyle.